Punktów za kole dla ciebie.
Paulina Kozłowska. Marta Murciks Błoch.
Przywitać dwie debiutantki, a mianowicie Martę i moją ulubioną Paulinkę. A jak oceniasz ten face to face? Czy uważasz, że poradziłaś sobie lepiej niż Marta?
Tak. I zdecydowanie szczerze, nigdy nie dostałam tyle pozytywnych wiadomości, nigdy w internecie, co po tym face to face.
A czego zabrakło Marcie, żeby mieć pozytywny odbiór?
Szczerze? No nie wiem, ludzie mi napisali, że wygrałam to, że posiadałam klasę.
Brakuje jej klasy. Jak to skomentujesz, Marta? Brakuje ci klasy?
No nie zgodzę się z tym. W sensie ja też bardzo dużo dostałam pozytywnych komentarzy po tym face to face z kolei, że w końcu pokazałam jakiś charakter. Też przez całą moją, powiedzmy, karierę ludzie mi zarzucali, że nie mam charakteru, że jestem taka spokojna, taka skromna, taka malutka. No i w końcu, no ja chciałam ze swojej strony po prostu wykazać jakąś inicjatywę, też przygotowałam jakieś pytania, które serio mnie interesowały w stronę Pauliny. Wydaje mi się, że gdybym tych pytań nie zadawała, nie wbijałabym tych, powiedzmy, szpileczek, to żadnej między nami nie byłoby żadnego dialogu. No to z kolei ludzie też zarzuciliby, że jesteśmy obydwie nudziarami. Więc w gruncie rzeczy ja się cieszę, że <clears throat> chociaż trochę ten nasz występ wywołał jakichkolwiek emocji. Czy mogłam coś zrobić inaczej? No myślę, że na pewno jak z perspektywy czasu patrzę na to, to nie wiem, może coś powiedziałabym inaczej, w innym tonie, ale też nie uważam, żeby ten face to face to była jakaś katastrofa.
A przecież tam nie było jakiejś takiej wielkiej, co tam Mursik takiego powiedziała? Ja tam pamiętam, to nie wiem, tu generalnie nudy były w chuj. Jakieś tam ze dwa fragmenty, jak dopytywała o ekipę i coś tam odnośnie relacji z Minimajkiem, to w sumie było jedyne coś ten, a reszta to totalnie o niczym. Ale trochę hipokryzja była z jej strony i taka spinka, no ale to... No ale to też bez przesady, że to wiesz, że tam brak klasy czy coś, to w ogóle nie wiem, czy to w tych kategoriach. Żadnych takich skrajnych emocji tam nie było.
To jaki jest wiewiór, część ludzi wie, część nie wie, no ale żeby
Jaki jest wiewiór, każdy widzi.
z ust takiego łachmyty padały jakiekolwiek słowa o mojej matce dziecka, no to nie wypada, żeby taka łajza kurwa się w ogóle...
Ja nie mówiłem,
Daj tylko widzisz, właśnie o tym mówię, łachmyta, już się wpierdalasz słowo, kultury cię nie nauczyli.
A co dokładnie powiedział?
nic nie mówiłem, mówiłem o tobie, ale dobra, dokończ.
No i to, że on już jest...
A co dokładnie powiedział?
To inaczej, to już wasza bardziej jest wina, że nie zrobiliście mu badań lekarskich. On jest na tyle upośledzony, że mówiąc o mnie i o mojej byłej partnerce nie rozumie, że o niej mówił.
No jak mówisz, o niej nie mówię, to debil jest, no co mogę więcej wytłumaczyć, no.
Mówiłem o niej, znaczy, kurwa, mówiłem o tobie bezpośrednio, to, że ona mogła oberwać pośrednio, to już jest inna kwestia.
Co do tej sytuacji...
Ale nie chciałbym w ogóle już dalej ciągnąć tego tematu i tych innych tematów, dlatego że po prostu na ostatnim Cage'u Ferrari jakby się uspokoił trochę. Ja mu tego nigdy nie wybaczę, tych słów, które on powiedział na moją dziewczynę, ale po prostu, żeby dla dobra mojej dziewczyny, żeby nie musiała znów słuchać tych oszczerstw i tak dalej, nie chciałbym już tego ciągnąć, chciałbym po prostu teraz jakby to wyciszyć. Oczywiście ktoś może pomyśleć sobie, że w tym momencie jestem pizdą, że on mówi takie rzeczy, a ja chcę to wyciszyć, ale ważniejsze dla mnie jest to, niż że ludzie pomyślą, że jestem pizdą, ważniejsze jest dobro mojej dziewczyny i bardziej niż na moim wizerunku zależy mi na zdrowiu psychicznym mojej dziewczyny, dlatego po prostu już bym nie chciał o tym mówić.
Właśnie a propos tego ciągnięcia, to ja chciałem w zasadzie Wiewióra i jego dziewczynę przeprosić, bo być może źle zinterpretowałem jej słowa, tak mi się wydaje, że źle zinterpretowałem jej słowa, także przepraszam.
To zaskoczyłeś mnie teraz, ale jednak powiedziałeś już tyle razy w necie, wiesz, to wybrzmiało, nie?
No takiego obrotu. Tak, my też się...
Mocno.
No wiesz, to może odniosę się do tych słów, nie? Fajnie było, jakbyś mi też nie przerywał, no bo jak byłem z nią na uboczu, tak, no i sobie rozmawialiśmy, to powiedziała pewne słowa, które źle zinterpretowałem. Więc interpretację pozostawiam wam, tobie, a mianowicie brzmiały one w ten sposób. Robię najlepszą laskę na świecie.
Ty kurwo jebana, kurwo
Mogłem, więc
<laughs> Jezus, ja nie wytrzymam. Kurwa, co my oglądamy? To jest... <laughs> Ja już nie mam siły, kurwa, naprawdę. Chodźcie, jakiegoś Kacpra Pitala obejrzymy. Przecież to jest popierdolone, <laughs> nie mogę. Przecież te konflikty to... Nie wiem, cofnijmy się już może do tych obułkę, no. Przecież to jest kurwa już tak absurdalne, że to chuj, no.
mogłem oczywiście, mogłem, ale
jebana. Ja ale już przepraszałeś.
<laughs> Już przepraszałem. Jaki wiewiór zawiedziony, biedny. I teraz jest pytanie. Czy to jest, znaczy inaczej, bo są dwie opcje. Czy Ferrari poddymia na własną rękę i pierdoli takie rzeczy, czy to jest kwestia tego, że Fame o tym wie, pozwala na to i wiecie, no bo to też by można było podciągnąć pod jakieś pomówienia, wkręcanie osób trzecich i tak dalej. I teraz pytanie, czy Fame o tym wie, to propsuje i pompuje, bo jako taki konflikt próbują na tym rozegrać, czy obaj zawodnicy wiedzą, w co grają i też udają i wykorzystują swoje prywatne relacje do nakręcania konfliktu i wciągają to również jakieś postronne osoby i no, czy jak? To wszystko już dawno poszło za daleko. No tak, tylko no. W sensie, wiesz, cały czas był ten motyw, że jak się, wiesz, pisasz między sobą, masz jakieś tam swoje rzeczy, jest dwójka zawodników, którzy się na to zgadzają i dotyczy to ich osoby, no tam chuj. W sensie jest patologia i tak dalej, ale no wiesz, przynajmniej jest to w jakichś takich warunkach. No ale tutaj federacja musi coś o tym wiedzieć, no przecież słyszą to, nikt tego nie blokuje.
Wciągają to osoby postronne. Gdzieś jeszcze niedawno było, że no ale nie mów o tym, bo to tam jego jakaś osoba, nie? W sensie ktoś mu tam bliski, tutaj nie ma i tak dalej. Teraz chuj, wszyscy siedzą na utkanej, oni się wyzywają, coś tam gadają o najlepszych laskach.
Nic,
Nie wiem.
ty śmato pierdolona, tyle, ja się jebałem, rozumiesz?
Dobra, panowie, słuchajcie, skupmy się na osobach,
Wydaje mi się, chłopaki, że
No już myślałem, że face to face zaproponują.
Tak, zostawmy rodzinę, zostawmy
które są tutaj przy
<laughs> Teraz chuj, cała dyskusja leciała i na końcu zostawmy rodzinę. Jak już kurwa poddymione na maksa, jak już się zwyzywali i domknęli całą rozmowę, to zostawmy rodzinę, ta no. <laughs> Ja pierdolę. O Jezu.
matki, zostawmy ojców.
naszym stole, tak.
Tak, w kontrolowanych warunkach. Póki się sprzedaje, to okej, a potem już tak. Boże, jakie to wszystko jest zjebane. Bo zaraz by im zarzucili, że federacja blokuje dymy, no ale to jest niekonsekwencja, bo czasami reagują na to i mówią, że nie można wciągać osób trzecich i ich poruszać tematu, a innym razem to puszczają, a potem udają, że to kontrolują. Przecież to no, absurdalne jest, wiesz, że brak konsekwencji totalnej w jakimś zachowaniu.
Kasjusz, spodziewałem się, że poruszysz ten temat.
O nie, to jest chyba ta część, o której mówiliście.
Jest to temat, który gdzieś tam powiedział Dawid Ozdoba, jak do Fame House'u przyjeżdżałem z Kornelią, z tą
O Jezu, zaczyna się, ja pierdolę, nie, 30 raz będę słyszał, kurwa, tej historii. Nie.
byłą dziewczyną. Powiedział Dawid Ozdoba, świętej pamięci już, że komuś ściągnąłem gałę. To oczywiście
Nie no, kurwa, jeszcze o tym tak opowiada. O mój Boże. <laughs> Nie wytrzymam.
było nieprawda.
Wojtek, proszę.
Chciałem tylko powiedzieć tobie, Kasjusz, że spodziewałem się, że zaatakujesz, że podważysz ten odcinek, no bo gdzieś już nawet mówiłeś w wywiadach i tak dalej jakby.
A czemu się spodziewałeś?
I słuchaj, specjalnie dla ciebie zrobiłem w weekend taki wariograf, który jest podpisem biegłego sądowego pana Macieja Doryka oraz pana prezesa Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych, który jest ekspertem do badań poligraficznych i jest również biegłym sądowym.
O ja pierdolę, nie, to się nie dzieje.
I mam tutaj, może to być trochę komiczne, 20-stronicowy
Nie, wcale to nie jest komiczne, kurwa.
dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną i nie ciągnąłem nikomu
20 stron.
Ile za to zapłaciłeś?
pały. Dziękuję bardzo. Ja już więcej nie mam tematu.
Ile za to zapłaciłeś?
Jestem
Jeszcze Wojtek Gola powinien to udostępnić publicznie, żeby każdy mógł przeczytać zainteresowany. Wnoszę o to. Potrzebujemy linka do tego, najlepiej na Instagramie niech wrzuci, żeby każda zainteresowana osoba mogła przejrzeć te 20 stron i przeczytać. A najlepsze jest to, że Gola myśli, że to wszystko jest oparte o jakieś realne argumenty i to dlatego ludzie to robią, a ludzie to robią dlatego, że jego to wkurwia. I on jakby pokazując te kolejne dowody i zobaczcie, nie jestem, tylko tych ludzi nakręca, którzy mają totalnie w dupie jakieś logiczne argumenty, bo po prostu widzą, że go to boli i będą to robić. <laughs> To jest bez sensu, to się w ogóle kurwa nie o to chodzi. To jest...
To nie ma sensu.
Jak ty
Możesz we mnie napierdalać, nie? Ja mogę być tarczą, napierdalaj we mnie, ja wchodzę 10.
Ale jaką napierdalać? Ja mówię, kurwa, same fakty, które twój przyjaciel, kurwa, na filmie wrzucił.
No napierdalaj we mnie, stary. Ja to kumam, kurwa. Ja to kumam.
A o tobie i tak jeszcze mało, kurwa, powiedziałem. Chłopie, na face to face się przygotuj.
No i
Tam cię, kurwa, dojadę, zdeptam cię jak psa.
możesz deptać, ja jestem gotowy na to, serio.
Bo jesteś psem wardęgi.
I możesz, kurwa, mówić mi wszystko.
Ja pierdolę, tak straciłeś swoją osobowość, że nawet, kurwa, pies.
Ale się wkurwia Boxdel. Widzicie po jego mimice, jaki on jest kurwa tam w środku? To taki kocioł się dzieje.
dialog?
Kurwa, zaczynasz temat, to albo mówisz, albo wypierdalaj stąd, chłopie. Już jednego prowadzącego zwolniłem, więc kurwa mi lepiej, żebyś nie podpadł.
No ja właśnie, Kasjuszu, no wydaje mi się, że tutaj nie masz takiej władzy.
Wróciłem, żeby tu kurwa porządki zrobić.
Dobrze, ale jeżeli chcesz ze mną rozmawiać, zadajesz pytanie, pozwól mi odpowiedzieć. Napij się wody spokojnie i zaraz przejdziemy.
Już do tej pory kurwa nie odpowiedziałeś. Zostawię to widzowie, a dla tych kurwa mniej inteligentnych odpowiesz?
Tak, bo chcę przejść do poprzedniej kwestii.
Czy dyskryminujesz kurwa?
Do dyskryminacji.
<laughs> Ja O kurwa. Mocny argument do Wardęgi. <laughs> Ale to akurat Kasjo się udało. Fragles? No wydaje mi się, że powinno, tylko że to musi odgórnie coś wejść, bo myślę, że dla większości społeczeństwa to jest guilty pleasure i po prostu tak czy siak, mimo jakiejś krytyki, to łapie oglądalność i w sumie można sobie o tym gadać, nic to nie zrobi, ale gdyby na przykład weszła jakaś ustawa o patostreamach i miałaby na przykład jakiś taki zapis odnośnie konferencji freak fightowych albo jakieś ograniczenia z tym związane, to może coś by się zmieniło, bo jak widać YouTube ma to w dupie, zezwala na to, puszcza to, gdzie to nie są incydenty, tylko dzieje się to regularnie, więc to tylko jakieś odgórne takie, wiesz, prawne zmiany, bo tak społecznie to się nic nie zmieni. I tak samo tu na streamach o tym gadam, że to jest patola, która wymyka się spod kontroli. No przecież jak komentowałem Cloud, gdzie Labryga wybiega i zaczyna kulą, znaczy próbuje kulą napierdalać Natana, no przecież to jest już jakieś abstrakcyjne sytuacje. Tylko że dla wiele osób wrzuca to w kategorię o ale dymy i śmieszne i fajne, no nie? Tylko znowu jest cały czas to, że też coraz częściej się mówi o tym, że dojdzie do jakiejś tragedii i będzie o, bez kitu, ale przypał, nie? I o, trzeba było reagować czy coś, a póki tak nie jest, no to wszystko w kategorii haha śmieszne, no. Federacje udają, że coś z tym robią, żeby jakoś tam trzymać ten PR cokolwiek, więc opowiadają, jak to zwalczają różne tam zachowania. A w praktyce jest tak, że Ferrari gada takie rzeczy, jakie gadał na tej konferencji, wypala lepę swojemu przeciwnikowi i generalnie jest nietykalny. <clears throat> A jesteś za tym, żeby powstał odgórny ban na takie patole? Może źle pamiętam, wydawałeś kiedyś negatywne nastawienie do ograniczeń czy cenzury. No tak, ale jeżeli wchodzimy w takie tematy. Znaczy, mi się wydaje, że ciężko by było stworzyć takie przepisy, które byłyby przygotowane na każdą jedną sytuację, która się wydarza we freak fightach, nie? Czyli w którym momencie wyzwiska poszły za daleko, albo w którym momencie, nie wiem, to już jest jakiś rękoczyn, bo było mocne uderzenie, a w którym to było popchnięcie i tak dalej. Być może to by nawet wymagało zaangażowania osób, które brały udział w tym wydarzeniu, co też bardzo często by się nie działo, ale czy to oznacza, że w związku z tym to powinno być dostępne? No pewnie nie w takiej skali. Więc zakładam, że mimo wszystko najprostszym rozwiązaniem i tym, no to by było po prostu to, że takie konferencje czy ich transmisja byłaby za bramką 18+, czy powinna być, że wiesz, że jakoś weryfikacja wieku i tyle. No prawdopodobnie to by było jakieś takie rozwiązanie. Czy skuteczne? Pewnie nie, bo jak wiemy, łatwo jest takie rzeczy gdzieś tam obchodzić i tak dalej, ale zakładam, że z wszystkich możliwych rozwiązań to pewnie w tym kierunku by poszło, bo wydaje się to najprostsze. I tyle, no. Pewnie tak by było.
Kto według was ma większą presję na sobie? Ty, Boxdel, który masz rewanż, masz szansę się pokazać, masz szansę zrewanżować się Kasjo za te wszystkie.
A serio Boxdel tak mało gadał na tej konferencji, czy to zostało tak wycięte? Bo Boxdel praktycznie się nie udziela, tak siedzi na utkanej i w ogóle jakoś tak ten, nic się nie ten. Teraz sobie przypomniałem, że on w ogóle tutaj jest, bo cały czas kamera na Kasjo, ten, on tak totalnie, mimo że ma białą bluzkę, to znikł totalnie.
Chłopie, ja cię pierdolę, chłopie, jak najszybciej.
Ty, stary, budujesz swój wizerunek na tym, że krzyczysz. Ty cały czas krzyczysz. Budujesz wizerunek, żeby zbudować siebie na nowo w prime.
To ty się wtrąciłeś w moją wypowiedź.
Ty jesteś włodarzem Prime'u, który przychodzi do Fejmu po to, żeby przetransferować swój trafik do swojej federacji tym, by próbować złomować nas. Masz bardzo dużo racji w sprawie Pandory.
To gdzie tu jest logika, powiedz mi?
Daj mi powiedzieć.
Gdzie tu jest logika?
Masz bardzo dużo racji w sprawie Pandory, kurwa.
Przecież to ty, kurwa, mnie zaprosiłeś ze swoimi królikami.
Niektóre rzeczy są logiczne, ale nie rób z siebie, kurwa, kurwę kozaka, bo nie jesteś kozakiem. Zostałeś jebany na dwóch ostatnich walkach.
Po co mnie tu, kurwa, po co mnie tu Krzysztof i Rafał zaprosili, myślisz?
Zadora cię rozpierdolił. Boisz się, kurwo jebana, małych rękawiczek.
Po co mnie tu zaprosili,
Ale jak to widać po Boxdelu, jak se pozwala i ten wskaźnik tak dosłownie. Zaraz kurwa dym uszami pójdzie.
myślisz?
Straszysz mnie, kurwa, deklasacją, ale nie jesteś nie wiadomo kim, kurwa, rozumiesz?
Po co mnie tu zaprosili? Po to, żebym cię, kurwa, zdeklasował i show zrobił, bo jesteście, kurwa, sypiarzami razem z Wardęgą, se podcasty
Jesteś nie wiadomo kim, kurwa.
Zapraszamy was do face to face.
robicie.
Zapraszamy na środek.
Chodźcie na środek, panowie, zróbmy wam face to face.
Jesteś inny.
Będę cię tak napalał, że będzie cię ten łeb boleć. Mnie to nie obchodzi, że u kurwa tego Klemensa się bijesz z K1 fighterami.
Tak?
Ja biłem się z zawodowcami i też kurwa wygrywałem, a twoje nogi będą poralane tak, że chłopie nie będziesz mieć więcej walk.
O, super. Super. Tak? Dobra. I to wszystko już?
Czy nie większy sens waszej walki, no miałoby mimo wszystko te małe rękawice, nie? No bo no nie oszukujmy się, no Kasjusz, jesteś mocny na duże.
Ja jestem świadomy tego, że kurwa musi walczyć w tych dużych rękawicach. Te 12-uncjowe rękawice to jest jego jedyna broń, bo tylko za tym to jest jego taktyka. Chowanie się za podwójną gardą, kurwa, i walka w półdystansie. On nic więcej nie zrobił na tych walkach. Zawsze walczy tak samo. Jest bardzo dobrym bokserem, kurwa. I to jest prawda. Przyznaję.
Pięściarzem debilu jebany.
Pięściarzem. No i to jest
Kurwa, ja już sam mam to wdrukowane, że jak słyszę bokserem, to pięściarzem, debilu jebany, to ja sam to słyszę, zanim on to powiedział.
To jest chore.
Pierdolone.
Mam go dosyć, rozumiesz?
Was na face to face obydwóch rozdolę, to i się przygotujcie.
Żygam tym tematem, kurwa. Żygam już tym tematem, nie już to.
Rozdolę was obydwóch.
Mam dość tego, kurwa.
A w jaki ja sposób miałbym nie pozwolić komuś mieszkać z kimś?
Szmaciarze jebane.
Kasjo, powiedz, a ty powiedz, czy podałeś rękę Rafałowi przy walce z Sariusem.
Kurwa, pokaż, gdzie powiedziałem, kurwo, na fej. Pokaż, pokaż, pokaż.
Podałeś mu, zgodziłeś się, a potem zdradziłeś i poszedłeś, stworzyłeś swoją.
Pewnie, że tak. Gdzie zdradziłem? Gdzie zdradziłem?
Stworzyłeś swoją fetkę.
Ale to gdzie zdradziłem?
No stworzyłeś, no kurwa.
Rafał to jest...
Mam flashbacki, jak się rodzice kłócili.
Chodź.
My jesteśmy biznesmenami, a ty jesteś psem Wardęgi. Jarzysz?
Ty jesteś biznesmenem?
Może nową część nagra, pies pająk, kurwa.
Byku.
I boxdel tam latający.
Kasjusz, ty mówisz o
No to mu się udało akurat.
Bo, no.
takiego, że mówisz coś, tak? Albo kurwa podajesz grabę. Jest to kurwa ważniejsze dla człowieka zasadowego, kurwa, niż jakiś papier.
Tak, mówisz o
Sam
Człowiek zasadowy.
strategii.
mówiłeś o zasadach.
Mówisz o strategii jakiejś.
Ale ty nawet nie umiesz się przyznać, kurwa, do tego, że podałeś rękę Rafałowi.
Ja nie jestem strategiem, ale kurwa myślę logicznie.
Ale mnie już pierdoli to, czy jesteś strategiem, czy nie.
I gdzie ja mu kurwa powiem nie, nie, wiesz, po walce z Wrzodem i Boxdelem to ja otwieram swoją federację.
Nawija...
A, to na pewno byście mi wypłacili hajs, byście kurwa to zrobili, to zrobili. Ty jesteś takim głupkiem? Ty jesteś takim debilem, serio?
Ty kurwa jesteś...
Że ja powiem nie, nie, Rafał, nie, nie, jednak z Sariusem nie.
Ty mówisz coś o manipulacjach, ty jesteś mistrzem manipulacji.
Kurwa, zadzwoniłem, to są zasady, że ja
To są manipulacje.
O, to dwóch mistrzów manipulacji się spotka. Kasjo i Boxdel. No czekam na tego face to face'a. Tylko naprawdę, ja ciągle liczę, że Kasjo mniej tam będzie krzyczał. Ja rozumiem jego taktykę i ten, ale że kurwa wszystkich zaskoczy i będzie mniej krzyczał, a przyjdzie naprawdę z argumentami. I to nie takimi dwoma z Goatsów, tylko normalnymi, w sensie do dyskusji. Czy wierzę w to? No nie, ale jakiś tam 1% nadziei jest. Głowa cię rozbolała od darcia ryja, no kurwa, to w sensie, wiesz, bo to jest tak, że jak oglądasz całą konferencję, to jednak to wszystko jest mniej dynamiczne, a tu masz taki zbitek tych wszystkich krzyczeń, wyzwisk i tak dalej, to jest takie kurwa skondensowane, nie? I w takiej dawce to jest męczące, dlatego tam mówiłem wam wcześniej, że mam dosyć tego.
Dobrze, każdy
Farmazonisz, kurwa.
Kurwa, cały stream mnie tak nie zmęczył, jak oglądanie tych shotów.
dobrze
To na chuj to oglądasz, bo ciekawił mnie wątek Wardęga, Kasjo, Boxdel, bo śledzę ten wątek, intryguje mnie ten jeden temat, ale oglądałem całość, ponieważ z przyzwyczajenia bardziej już chyba, że chcę wiedzieć wszystko, ale już kurwa się nie chce wiedzieć tego akurat.
na mordę i ty się
Już mi się odechciało. No w sumie się dowiedziałem tyle, że nic. I wcale nie mam takiego poczucia, że Kasjo nie wiadomo jak tam zaorał, tak szczerze. On trochę się interesuje tym, ale przez to jak krzyczy i próbuje cały czas wszystkich zagłuszyć, to miesza niektóre wątki. Niestety. I można to by było zrobić lepiej. A tak to w tym całym krzyku on sam się zaczyna gubić i miesza tematy. Nie wiem, czy to kwestia tego, że się nie przygotowuje, czy coś tam słyszał i po prostu krzyczy, żeby krzyczeć. No i niestety, ale potem to tak wychodzi. I za dużo z tego nie wynika. No zobaczymy, jak na tym face to face będzie. Mam naiwną nadzieję, że może wypadnie to lepiej.